Prezentuje pan tutaj swój film Nadzór, który jest, który ma trzydzieści sześć lat. Zrealizował go pan trzydzieści sześć lat temu. I gdyby mógł pan opowiedzieć o tym, jakie to uczucie móc zaprezentować go na festiwalu filmowym, zwłaszcza takim festiwalu filmowym jak Warszawski Festiwal Filmowy, który już posiada bardzo długą historię i tradycję.
No, proste, no miłe, no miłe, sentymentalne dosyć, e, wzruszające. I, i, a, a zwłaszcza, że, że jak powiedział Janusz Wróblewski, film się, się ogromnie dzisiaj też podoba i dobrze się ogląda, więc co, cóż dodać, no miłe. No niby to dotyczy sta-, czasów P R L u i tak dalej, a to nieprawda, bo dzisiaj, bo się okazuje, że po pierwsze co o ludziach, czyli ci ludzie po, po, dzisiaj tak po, mają te same problemy, czy w więzieniu, czy w rzeczywistości. W więzieniu też kobieta może urodzić dziecko i się zastanawiać może, czy warto rodzić dziecko, bo może nie, bo będzie sierotą to dziecko na, na długie lata, wtedy tamta miała zagrożenie dożywocia, miała dożywocie, więc mogło być na zawsze. Więc y, one są ponadczasowe, dlatego że jest o, są o ludziach przede wszystkim. I w związku z tym, ale tam przy okazji, to co było wtedy, ta taka, ta, ta społeczna warstwa, czyli takiego roz, roz, podziału społeczeństwa na, na tych politycznych, niepolitycznych i tak dalej, na to, jacy są ludzie na zewnątrz. To, to, to jest też aktualne, bo to jest o, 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 o ludziach, o ich dramatach, o ich psychologii, o ich relacjach i to jest zawsze jednakowe. O emocjach, no miłość, nienawiść, zdrada to jest ciągle, czy to jest ten wiek, czy osiemnasty, czy piętnasty, czy przyszły. Aczkolwiek jedna rzecz jest taka wyraźna, że jakby wyprzedzał ten film strasznie mocno czas, to znaczy stosunek do kobiet i feminizm tego filmu. Jest tak feministyczny ten film, że ja sobie nie zdawałem sprawy, gdy robię ten film wtedy, a jednak dopiero dzisiaj ja rozumiem, dlaczego na przykład największą dystrybucję ten film miał w Europie dzięki e, feministkom z Holandii. One ten film, zakochane były w tym filmie, on zrobił wspaniałą premierę w Amsterdamie, potem na świecie i tak dalej. E, I dopiero teraz, dzisiaj obejrzałem ten film, byłem zaskoczony, jak bardzo on jest taki prokobiecy.